1-kilogramowy haul koszulek piłkarskich z kakobuy. Jako pierwszą mamy koszulkę Brazylii Ronaldinho z roku 1998. Kosztowała 100 juanów, czyli około 54 zł. Oceniam ją 8 na 10. Później mamy koszulkę Ronaldo Nazario, również z Brazylii, ten sam rok. Również kosztowała tylko 100 juanów, czyli 54 zł. I naprawdę świetna jakość, 9 na 10. Jako następną mamy koszulkę Manchester United sezon 207-28. Kosztowała ona 115 juanów, czyli 62 zł. Naprawdę świetna jakość, nadruki i wszystko. Naprawdę spodziewałem się dużo gorzej, ale jest świetnie. 9,5 na 10. Jako ostatnią mamy koszulkę AC Milanu 20607. Jest to koszulka gracza Andrea Pirlo. Kosztowała ona 125 juanów, czyli 68 zł i jest po prostu świetna, tak? Jakość świetna, 10 na 10. Koszulki przyszły bardzo szybko, zero zarzutów i pamiętajcie, że jeśli będziecie zamawiać z kakobuy, użyjcie kodu mikoreps na 60 zł z ceny dostawy. Do następnego.